No ta, no tam jak nic trzeba było skręcić, żeby, żeby, tamto, żeby tamtej przepaści uniknąć po prostu. Jednak ja tego nie zrobiłem. Po prostu się nie do końca spodziewałem. Po prostu jak mówię, nie, ja, ja tak nie do końca tą trasę pamiętam, więc no... Parę rzeczy, że co gdzie jest ułożone, po prostu no, no ja naprawdę jestem w stanie do, do tego no wszystkiego tak łatwo zapomnieć, że no też czasami no to mi na pewno przeszkodzi e, w takim bezbłędnym pokonaniu tej trasy. No po prostu jak człowiek ma, ma pamiętać coś, co jest no całe po prostu w takim, w takiej ciemni, że tak powiem. A tu właśnie zostałem zahaczony. Tak, jakby co, statki kosmiczne też mogą nad przepaściami czy wszelkimi przeszkodami przelatywać, więc to ich nie zatrzyma. Nieważne jakby się tego chcieli, to po prostu ich no, no w ogóle nie zatrzyma. A co środeczkiem chyba było, tak, były trzy jedynki. Teraz ostrożnie znowu. A i tak zresztą wypadłem poza trasę, więc no błoto mnie spowolniło. Pff, tak, te odgłosy wydają pachołki, kiedy są przez kogoś strącane. Przez nas albo przez przeciwnika. To bez znaczenia. No to była chyba skrzynka, tak, była jedynka, tu jest, widzę, kolejną jedynkę. Kurczę, szczerze nie do końca wiem, na jaki czas mam się teraz szykować, że jaki, że z jakim czasem teraz skończę, ale jakoś tak nie mam pojęcia. O, paskudnie mnie zepchnął teraz znowu z drogi ten pan kosmita. Zły kosmita zresztą. Au! Nie, na, już widzę, że ten czas będzie na pewno gorszy od tego, który był osiągnięty podczas sesji próbnej, więc próbuję jeszcze raz po prostu. Dla mnie kontynuacja tego wyścigu nie ma sensu, na, nawet mimo tego, żebym tam chyba wygrał wyścig. Że tam bym za-, zajął w tym wyścigu pierwsze miejsce. Po prostu jak mówię, ja chcę jednocześnie zdobyć i to, i to. I klejnot, i relikwie. Po prostu zdobycie tych, tych, tych dwóch błyskotek osobno, no jak dla mnie teraz w tej chwili nie wchodzi w grę. Eee, to będzie fatalnie teraz. O, a może nie? A jednak tak. Tak, minięta dwójka i ta rampa, no, która do, która do tej dwójki prowadziła, więc znowu muszę restartować. Ah.
Jakby doprawdy, mało wam było nocy w, ty, w tym poziomie egipskim, tym samym Buglight, w tym poziomie numer dwadzieścia pięć i także w tym poziomie z dwójki, tym numer, numer dwadzieścia trzy, który już nie pamiętam jak się nazywał. Tak, tam też był ten poziom nocny, taki leśny, tam też były te całe robaczki. No ale serio, Naughty Dog, mało wam było tej całej nocy? Naprawdę? O, wjechałem w niego prosto. Tutaj coś będzie? Ale to jest tylko zwykła skrzynka, ale tutaj, tutaj, tutaj chyba to jest właśnie ta rampa, e, to jest chyba ta rampa, która umożliwia skok nad e, przepaścią, która jest na całą, e, na, na całą drogę, na cały asfalt. E, znowu to błoto. A, to były trzy jedynki, więc już kojarzę, co, co to jest za fragment. I chyba znowu ten przejazd się nie skończy zbyt fajnie. A czy nie skończy się zbyt, zbyt fajnie, znaczy w, w takim sensie, że po prostu jednak nie będzie to zbyt szybki przejazd, więc ja jednak myślę, że lepiej byłoby jeszcze raz to wszystko zrestartować. Tak, też na pewno ten szybszy start na tym poziomie ma trochę znaczenie, bo tutaj zagadek jest bliżej niż na poprzednich pozio- poziomach, gdzie Crash jeździ na motocyklu. Tutaj też właśnie ten, ten szybki start ma też trochę znaczenia. On na pewno też wam, on też wam na pewno oszczędzi parę setnych sekundy, to jest pewne. Teraz środeczkiem, bo to akurat pamiętam. No wiecie, no na pewno się pamięta coś, co no już się pokony, poko-, pokonywało paręnaście razy, więc no... No wiecie, po prostu. E, tutaj muszę minąć ostrożnie. O! Eee, ładnie. Całkiem ładnie teraz to wszystko pokonałem. Tam wszystko ładnie było minięte, ten kosmita, tam, tamta... Na, ta, na tamtą rampę tak fajnie wjechałem, jednak no to wszystko mi pomoże, na pewno też trochę z czasem. O! O, tak sam, tak w sam raz tę jedynkę zebrałem. O, to są kolejne trzy jedynki. A, tutaj nie przewidziałem, że będzie zakręt w lewo, bo tak mówię, no tą trasę niełatwo zapamiętać szczerze. Na, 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 nawet mi jest to wszystko, no trudno, trudno zapamiętać i też tak, tak szczerze powiem, że, e, że przed tym nagrywaniem nie było żadnych jakby testów, żadnej też kolejnej sesji próbnej. Więc no po prostu wszystko, no po prostu odeszło w niepamięć. Okej, on właśnie przejechał przez kosmitę, znaczy, no... Tak, radiowóz przejechał przez kosmitę, kosmita przejechał przez e, radiowóz, no na jedno wychodzi. Po prostu, no widzieliście, jak te dwa, po-, te dwa pojazdy, no przez siebie dosłownie przejechały.
Głupota! Moi drodzy, głupota. No, a teraz ostre, ostre zakręty. O, tu minąłem... Au! Tu minąłem dopalacz, co mi też na pewno trochę przeszkodzi. E, teraz ten fragment, jak tu będzie? Dobra, czas będzie chyba mniej więcej taki sam, jaki był w sesji próbnej. Tak, minuta czterdzieści sześć pięćdziesiąt sześć. Okej, jest klejnot, jest złota relikwia i mi to naprawdę wystarczy. Naprawdę ja nie chcę na tutaj myśleć o tym, żeby zdobyć relikwię platynową, bo, bo po prostu ja na to osobiście nie miałbym siły. Po prostu się podpiszę i już stąd wylatuję. A więc do poziomu trzydziestego. Neo Systems, no nieważne. Dobra, poziom trzydziesty. Wings of Power. Tak, to jest e, kolejny poziom, w którym Crash będzie leciał samolotem, ale to nie jest taki poziom jak inny samolotem. Otóż tutaj nie musimy w nic strzelać. Znaczy w nic, jeśli, jeśli chodzi o jakieś, jak, jak, jakieś, nie wiem, jakieś samoloty, sterowce. Otóż tutaj mamy wyścig. E, I niechcący chyba ten zegarek zebrałem. No trudno, może jednak coś z tym zrobię. Tak, bardzo inny poziom od pozostałych, bo tutaj wszystko się koncentruje na, na wyścigu. Koncentruje się na tych e, pierścieniach, które są w, na tej trasie dopalaczem. Tak, trzeba przy, te, przy tych e, dopalaczach wykon-, wykonywać beczki, żeby ten dopalacz właśnie na samolot wpłynął. Też trzeba nieraz unikać e, nitrogliceryny i też, no, to jest ważne, żeby prze-, przez wszystkie jednak e, e, pierścienie prze-, przelecieć. Minięcie któregokolwiek, no, oznacza, no absolutnie oznacza, że, że ten pierścień jest e, nieuznawany. E, tak, bo jak mówię, no też tak raczej próbujcie jak najwięcej tych całych beczek używać, bo jak mówię, tu to jest, e, to jest źródło dopalaczy, czyli no po prostu większej prędkości. O, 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 jednak udało mi się to zebrać. Okej, to był ten pierścień, przy którym wtedy e, przegrałem, który wtedy minąłem. Okej, teraz trochę spowolnienie, bo przez długi czas nie było żadnego pierścienia. E, teraz szybko w dół, udało się, udało się. Teraz... O, nie, nie wiem, czy na to zebrałem, czy nie.
No cóż, jeżeli nie, trudno. O, dużo, dużo naprawdę tam skrzynek przegapiłem, więc to nie ma sensu ani trochę. Właściwie to tak równie dobrze mógłbym wpaść w jakieś nitro, żeby bym, bym wam pokazał, że to rzeczywiście może zabić. Widzicie, Crash padł i... no spadochron. I rzeczywiście tracimy zdrowie. I wiecie, może jednak ten, ten cały zegar zbiorę, może wszystko znowu mi się uda za jednym... E, co to było? Ej, nie wiem, czy widzieliście, ale Crash jakoś, nie wiem, co, coś go tak odepchnęło na lewo, nie mam pojęcia naprawdę, co się stało, że tak e, samolot Crasha zareagował, naprawdę nie mam pojęcia, nie jestem w stanie tak do końca stwierdzić, co się stało wtedy. No ale co ja chciałem powiedzieć, to to, że może mi się na tym poziomie uda wszystko zebrać, może nie. W sensie oba klejnoty i relikwie, jakąś tam, no, co najmniej złotą. Może by mi się to udało, chociaż nie wiem. No przy wszystkim robię te całe beczki, o tu znowu muszę być ostrożnym. Tak, żółta smuga oznacza tak, o taki, oznacza umiarkowany dopalacz, a, a fioletowa smuga oznacza z kolei taki pełny dopalacz uaktywniony w samolocie. Więc o tym też pamiętajcie, kiedy tu, tutaj lecicie. Eee, okej, okej. Czy ja tam wszystko zebrałem? Chyba nie. Tak, na pewno nie zebrałem wszystkiego, więc restart. Tak, też na tym poziomie zauważcie, że nie ma ani jednej skrzynki, która zatrzymuje czas, więc e, też e, tego się pilnujcie, że jednak nie musicie wszystkiego zbierać, żeby e, ten czas zatrzymać. No, ten czas na pewno nie będzie idealny, skoro to wszystko zbieram, ale po prostu chcę mieć to wszystko z głowy, chcę to wszystko przejść tak od razu. O, teraz źle w, e, wjechałem z tą beczką, właśnie wleciałem z tą beczką na ten pierścień. O, czy się, to, czy się może tym razem uda, czy może nie? Zobaczymy, zobaczymy. Czy jest, czy jest, czy jest? Jest! Mam wszystkie skrzynki! Mam pierwsze miejsce! I mam także czas, no taki, który mam nadzieję będzie na złotą relikwię. I czy będzie? W rzeczy samej jest to czas na złotą relikwię. Jezu, jest znacznie gorszy od tego, który był w sesji próbnej. Nie myślałem, że będzie aż taki, że w aż takim stopniu gorszy, więc... Wiecie, myślę, że może go jednak poprawię, skoro... No tam było pięć sekund, czy tam cztery gorszy od tego sesji, sesji próbnej. Naprawdę nie myślałem, że jednak e, zeb- zebranie tych, tych skrzynek tak mnie spowolni, więc... E, nie, może po prostu z ich powodu się nie koncentrowałem na tym, żeby po prostu jednak e, Jednak e, przez wszystkie pierścienie przelecieć się z beczką po prostu. To jest możliwe. Hmm, ale też zauważcie, że no niby to się właśnie te całe przyciski z tymi cyframi, liczbami, no powinny się pojawić, ale jednak tego nie robią. W ogóle ich nie widzę, nigdzie się nie pojawiają, nic z tych rzeczy. Czemuż to? Otóż, moi drodzy, właśnie widzicie, że ja tą grę już przeszedłem, przeszedłem na sto procent. A co to oznacza? To, że niby zebrałem wszystkie klejnoty, wszystkie, wszystkie kryształy i wszystkie relikwie, które są wymagane do good endingu w tej grze. A żeby do tego good endingu jeszcze dojść, trzeba po raz kolejny zawalczyć z Cortexem. Tak, trzeba jeszcze jedną walkę z Neocortexem odbyć. I nie wiem, czy tego może nie przyspieszę, skoro wszystko będzie dokładnie tak samo się odbywało poza początkiem.
Yes, it is true. The Bandicoot has brought all of the crystals and all of the gems to me. Ultimate power is mine. The world as we know it is about to end.
E, trochę się dźwięk tam, raz, tam przez chwilę przerwał, trudno. No dobra, więc mówię, że no jak mówię, walka jest taka sama praktycznie jak... Jeszcze raz. Ta walka jest praktycznie taka sama jak wtedy, więc myślę, że to po prostu teraz przyspieszę i e, dojdzie, dojdziemy do końca walki, może jakąś muzykę wstawię, a więc po prostu przyspieszamy.
Look like you've been knocking yourselves out.
No dobra, trzy, dwa, jeden i leci! Jak kiedyś Małusz.